Cześć, ja jestem cydi i zapraszam was na kolejny odcinek z Indie Game Sim. Zaczynamy sobie oczywiście od zagrania w kilka map stworzonych przez widzów. Pierwsza dziś to Spadajka LOL autorstwa Majewskiego. Zobaczmy, jak to wygląda. Muzyka się dopiero po chwili załączyła. To jest strasznie fajne, cały czas właśnie mam zablokowane te bloczki, które można aktywować przyciskami. Nie mogę się doczekać, aż to odblokuję. Bardzo prosty, ale przyjemny poziom z kilkoma fajnymi mechanikami. Druga dzisiejsza gra to Zmutowany Z, czy też Zmutowany Z autorstwa For Fee. Od razu oczywiście śmierć na nas czeka. Bardzo często jest to w tych, w tych poziomach, nie wiem czemu. Ale cóż, może też powinienem właśnie zacząć takie rzeczy dodawać, tego tak nie zrobię. Ciekawy pomysł jest z tym, że zawsze gdy zaczynamy, znaczy, że często pojawia się coś takiego, że zaczynamy i od razu czeka na nas śmierć. Tu myślę coś takiego zrobię, że szybciej skoczę. To nie będzie łatwe, bo tutaj ta chmura jest duża. Ale w dobrym momencie to zrobić i nie ma problemu. Tutaj podo- podobnie. Też, jak już się wyczuje mniej więcej sterowanie w tej grze, takie skoki można na luzie robić. I ostatni. Spoko. Kolejny fajny poziom. No i kolejna trzecia dzisiejsza mapa od widza to One Try od Macieja. Jedna próba, więc prawdopodobnie właśnie mamy bloczki, które znikają. Jeśli raz nam się nie uda, to oczywiście plansza jest przegrana. Tutaj podobnie, musimy się przeteleportować. Strasznie ładny ten poziom jest, no właśnie, jedna próba, koniec i musimy zacząć od nowa. Strasznie fajne jest tło tego poziomu, takie czerwone. Nie mogę się doczekać, aż sam właśnie takie tła sobie odblokuję, bo są one bardzo, bardzo, bardzo przydatne. Udało się i window do mety. Mega fajne. Bez wątpienia ten chyba jest moim ulubionym poziomem z dzisiejszych. Dobra robota, Macieju. A mój plan na dzisiaj jest taki, żeby stworzyć dwie gry. Wczoraj mówiłem o tym, żeby stworzyć, że planuję stworzyć jedną gierkę, ale chcę też zrobić eksperyment. Gra będzie się nazywała Witaj, Witajcie, po prostu. I będzie to taki poziom w stu procentach tutorialowy, wcielimy się w niej w, w pieska. Będzie jasno, będzie to poziom bardzo mały i będzie polegał... Będzie to po prostu zrzynka z Super Meat Boya, bardzo duża zrzynka z Super Meat Boya i pierwszego poziomu z Super Meat Boya, bo ciekawi mnie, jak tutaj gra zostanie oceniona, gdy właśnie zrobię coś, może nie brzydkiego, tak, ale, ale bardzo prostego. Więc tu jest taka platforma, na którą musimy właśnie wskoczyć mniej więcej w taki sposób. Nie jest to identyczne, co właśnie poziom w Super Meat Boyu, ale dosyć, dosyć podobne. Tutaj mo- mogę taką, powiedzmy, mini jaskinię zrobić. Miejsce startu umieścić w tym miejscu, miejsce właśnie z metą tutaj na górze. Tu będzie taka platforma i coś takiego. Bardzo prosty poziom, ale bardzo mnie ciekawi, jak taki prosty poziom zostanie oceniony, bo nie wydajemy na niego nic, tak? Pytanie, czy coś na takim bardzo prostym poziomie możemy zarobić, czy tylko i wyłącznie skończy się to stratą fanów. Więc logujemy się do krypty, publikujemy naszą nową grę, witajcie, będzie to gra oczywiście bardzo, bardzo tania.
Ale zobaczmy, co się stanie, gdy taki, a, taki poziom wydam. Tak dla eksperymentu chcę coś takiego zrobić. Beznadziejne oceny, beznadziejny profit, tracimy fanów. Tak jak się spodziewałem, więc dobrze wiedzieć na przyszłość, tak oczywiście nie było fajnie, nie było żadnych przeszkód, gameplay był słaby, content był spory, brak oryginalności, bo to czysta zrzynka, ale chciałem tak po prostu z, z ciekawości sobie zobaczyć, zobaczmy nowe gry, przy okazji sobie coś może nowego odblokujemy, bo mamy tu dwie nowe gry. Gdzie są moje klucze? Gra od Ada. Nie ma najlepszych recenzji, zobaczmy, co tu będzie takiego. No musimy znaleźć klucz, ale nie wrócimy do mety w taki sposób, więc musimy znaleźć klucz, ale przejść właśnie dalej. Wskoczyć na chmurkę taki z tej, z tej chmury, w dobrym momencie zeskoczyć. Prawdopodobnie tędy, znaczy tędy oczywiście wrócimy na miejsce startu. No właśnie, można by było nieco inaczej zeskoczyć dużo wcześniej, ale odblokowywujemy sobie klucze. Uwielbiam to, uwielbiam to. Jest to chyba najlepsza rzecz odblokowana do tej pory koło portali. Okej. Jump Slime jest poziomem kolejnym, poziomem od Ruka. Więc będą tutaj właśnie takie gluty, które możemy, na które możemy skakać. A czy one mogą nas zabić? No prawdopodobnie mogą, tak? Nie będę nawet teraz tego sprawdzać. Ale gdy my na nie wskoczymy, tak to oczywiście możemy się wybić dalej i na niektóre miejsca, na które normalnie wskoczyć byśmy nie mogli, to wskoczyć będziemy mogli, prawda? Dokładnie. No, no prawie, zacznijmy od nowa. Wow, wow, wow! Odkryłem, że w tej grze są podwójne skoki, gdy się dobrze zrobi. E, świetne! Stąd też mogliśmy kiedyś czasami robić skakanie od ścian. Właśnie wynikało to, właśnie wynikało to, pójdźmy drugą drogą, z tego, że skoczyliśmy na kurczaka na przykład. Od kurczaka się odbiliśmy i następnie mieliśmy możliwość skoczyć ponownie. To będzie coś, co na pewno będzie przeze mnie używane, jest to genialny pomysł. I gluty odblokowane, fajne. Świetne rzeczy sobie odblokowaliśmy. No i plan na dzisiaj jest taki oczywiście, żeby stworzyć jakąś dużą, fajną gierkę. Jak tam na kamerach. Dosyć pusto. Więc wchodzimy do edytora, tworzymy nową grę. Witam cię ponownie, dawno cię nie widzieliśmy, mroczny stworku. Co nowego? Poznajmy się lepiej. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś śmierci osoby, którą kochałeś? Co to w ogóle za pytanie? What? Już wiesz o tym? Nie twoja sprawa. Czy on nam kogoś zabił? Że właśnie mamy opcję już wiesz o tym? No powiedzmy, że już wiesz o tym. Jest to zarazem odpowiedź, no taka realna troszeczkę z mojej strony, a z drugiej strony jest to odpowiedź, którą jestem ciekawy, czy on faktycznie dla bohatera gry, którym jestem ja, coś zrobił. A tak schodząc z tematu, czy myślisz, że strata czegoś sprawia, że jesteś silniejszy czy słabszy? Dobre pytanie. Początkowo słabszy, ale z czasem powiedzmy silniejszy, tak myślę. A czasami boli, kto wie. Wracajmy do pracy, czyli nie możemy odpowiedzieć jedno lub drugie. No to powiedzmy po prostu, że to czasem boli. Rozumiem, nie jestem twoim przyjacielem, ale mam dla ciebie prezenty. Okej. Dostaliśmy od niego Marigold, nową postać, jak dobrze rozumiem.
Dzie- dzięki? Myślę, nie będę nic kupować w sklepie. Na razie postaram się z tego, co mam, stworzyć jak najlepszy na świecie poziom, na którym naprawdę liczę na to, że zarobię grubą kasę, bo wydam na niego dużo, będzie to średnia gierka, którą sprzedam za dziesięć dolców i będę chciał zarobić na niej naprawdę sporo. E, poziom będzie się nazywał Mięsny... E, mogę zrobić spację? Portal... Nie, w takim razie będzie to Mięsny Portal, ponieważ jest to trochę zrzynka z obu tych gier, znaczy z Meat Boya i z Portala. Wcielimy się właśnie w Marigold, co idealnie pustuje, pasuje, bo troszkę ona przypomina Shell z Portala właśnie, więc właśnie nią sobie zagramy. Będzie tu na razie jasno poziom średni, nie mamy niestety teł cały czas, szkoda strasznie. Ale tak, jest to poziom średni, zaczynamy resetując wszystko. Mój pomysł jest taki, że w tym poziomie będziemy mieli do wykonania serię prób. A zaraz zobaczycie, o co chodzi. Gdzieś powiedzmy na dole miejsce startu, na jakiejś takiej zwyczajnej, ciekawej platformie. Więc miejsce startu jest w tym miejscu, zaś miejsce mety jest tutaj. Ale meta ma być zamknięta, ponieważ musimy zdobyć kluczyk, żeby właśnie ją otworzyć. Tutaj tą platformę nieco przedłużę, żeby to nieco ładniej wyglądało. Właśnie zaczniemy od podwójnego skoku, więc w naszą stronę będzie szedł kurczak. My musimy wykonać taki podwójny skok, żeby doskoczyć właśnie tutaj na, na taką platformę. Zobaczmy, czy jest to możliwe. Jak najbardziej jest to możliwe. Fajne, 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 bardzo mi się to podoba. Też muszę coś jeszcze sprawdzić. Czy da się zrobić, że do wykonania planszy będzie potrzeba zebrać kilka kluczy? Da się coś takiego zrobić, okej, to mi się strasznie podoba. I teraz mój pomysł polega na tym, żeby dalej trzeba było się dostać za pomocą skakania po chmurach jeżdżących w lewą i prawą stronę. Więc pierwsza chmura będzie tutaj, druga będzie gdzieś tutaj, trzecia będzie powiedzmy w tym miejscu. No i to wszystko będzie zabudowane powiedzmy z kamienia. W taki mniej więcej sposób. Na samej górze będzie właśnie ziemia najzwyklejsza. Coś takiego. Dalej droga jest zablokowana, a my musimy zeskoczyć właśnie tutaj w dziurę taką. Powiedzmy, że tu są takie kamienie. Tu jest kolejny kolec, żeby wyglądało to ładniej. No a my musimy wskoczyć tędy. Tutaj znajduje się właśnie portal. Powiedzmy otoczony takimi klockami. Wygląda to całkiem nieźle. Mogę dać tu też coś takiego, żeby wyglądało ładniej i myślę, że graczom się spodoba. No i teraz robimy właśnie komnaty, komnaty prób. Zobaczmy mniej więcej, jak chcę, żeby one wyglądały. Nie zmieści się ich niestety dużo. Mogę zrobić jedną, powiedzmy taką. Powiedzmy, że ta pierwsza komnata jednak będzie właśnie z piasku. Kwestia estetyki. Zaś druga komnata będzie z cegły. Jest to kosztowne oczywiście, ale no wymaga tego to wszystko. Więc pierwszy portal przenosi nas w to miejsce. I ta zagadka pierwsza nie będzie należała do najtrudniejszych, ponieważ będą tu po prostu cztery kolce umieszczone i będziemy musieli w dobrym momencie zmienić grawitację, żeby przedostać się na, na górną część tej planszy, gdzie przy wykorzystaniu butów, które też będziemy musieli gdzieś znaleźć, po buty będziemy musieli tutaj na taką skarpę wskoczyć, więc tutaj umieszczę klucz W tym miejscu na górze. Klucz ten będziemy musieli oczywiście zdobyć. Więc portal przenosi nas właśnie do kolejnej komnaty, więc żeby było tutaj jakieś wyzwanie, to postawimy kolce w tym miejscu, ale nie będziemy przez nie mogli normalnie przeskoczyć, tak, ponieważ tutaj na górze będzie taki kolec pułapka. Więc użycie małego skoku będzie tutaj konieczne. Tutaj możemy dać właśnie jeden klocek znikający, żeby po prostu można było e, tędy, no, poczekać, aż się drzwi otworzą. Nie jest to jakieś super, ale myślę pasuje. Tutaj w tym pomieszczeniu będą po prostu dwa gluty ustawione, których będziemy musieli jakoś uniknąć. Uniknąć ich i przy okazji oczywiście zebrać kluczyk, który też tu gdzieś będzie się znajdował, zaś portal do przejścia dalej postawimy w tym miejscu i portal ten, miejmy nadzieję, przeniesie nas odpowiednio tutaj, na takie bezpieczne, bezpieczną małą platformę. Tutaj z tego portalu będziemy musieli wyjść w prawą stronę, ponieważ z lewej strony znajduje się pułapka w postaci bardzo szybko latających kolców, więc musimy wyskoczyć na prawą stronę. No i po wyjściu z portalu zapomniałem właśnie dodać tutaj z powrotem właśnie zmianę grawitacji. Myślę, coś co też bym tutaj dodał na początek tej planszy, to po prostu bym powiększył nieco tą wyspę i tego kurczaka ustawił nieco dalej, żeby dać więcej czasu po starcie, a dla gracza, żeby zdążył właśnie wskoczyć. Też niech ta pułapka z kolcami będzie dużo większa. Wiem, że to będzie straszny hałas, ale, ale niech będzie. Też moglibyśmy dać gdzieś zapalnik światła. No mam taki pomysł, że tutaj damy zapalnik światła wskakując w to miejsce, gdzie na początku jest ciemno, tu palimy światło. Jest wszędzie jasno, jasno, biegniemy dalej, dalej. I tutaj przy wyjściu z portalu znowu, znowu robi się ciemno i mamy jakieś rzeczy właśnie związane z tą ciemnością na koniec. Więc tutaj mogę dać takie proste dosyć e, zabawy platformowe, więc tu będzie znikający e, klocek, tu będzie rozwalający się klocek. Na dole oczywiście, żeby nie było bezpiecznie zeskoczyć, tak to e, postawimy tutaj sporą liczbę kolców, co oczywiście kosztuje bardzo dużo, ale spróbujemy. Mogę tutaj też ustawić trochę właśnie takiego, takiej ziemi po prostu, żeby było to nieco ładniejsze. Myślę, te klocki zamienię w kolejności, ponieważ będzie ciemno, więc możemy nie wiedzieć, że kolejny klocek jest a właśnie takim, który można rozwalić. Będzie to miało, myślę, nieco więcej sensu. I żeby znacząco utrudnić to wszystko, nie wiem, czy chcę to robić, mógłbym postawić tutaj klocek latający w lewo i w prawo. No i jeszcze takie, powiedzmy, ze dwie pułapki na koniec tej planszy, czyli takie właśnie kolce z trampolinami. Będzie hałas straszny, więc już sobie grę ściszę, więc ustawmy ciemność na maksa i zagrajmy, więc wskakujemy tutaj, dostajemy się na górę, robimy, że jest jasno, tylko że raz to robimy, a nie dwa razy, więc tą żarówkę wystarczy ustawić nieco bardziej w prawą stronę i już raczej nie będzie jej się aktywowało więcej niż raz. Wracamy do ciemności i zaczynamy. No właśnie, aktywujemy już raczej drugi raz. Ciężko jest właśnie to aktywować, wskakujemy tu na górę, jesteśmy na miejscu.
Hałas jest straszny, ale tu zeskakujemy dalej. Przenosimy się z powrotem. Oj, to nie działa, bo ja tutaj się przenoszę w złe miejsce. Więc jak to mogę zmienić? Mogę zabrać te dwie rzeczy, właściwie wszystko. Portal musi być gdzieś tutaj, więc damy go w tym miejscu. Musimy na niego wskoczyć. Będzie to teraz dużo łatwiejsze, ale będzie do zrobienia przynajmniej. W sumie jak widzę te odległości portali, to się obawiam, że ten portal będzie nas teleportować tu na górę, a tak ma nie być zdecydowanie. Więc wystarczy tak naprawdę, że ten portal ustawię gdzieś tutaj z prawej strony, więc na początek będziemy musieli wskoczyć, zabić gluty, zebrać klucz, wyskoczyć. W sumie ta odległość cały czas jest identyczna. Cóż, żeby to zmienić, ustawię portal w tym miejscu, więc zeskoczymy tutaj, będziemy musieli zdobyć klucz, uniknąć dwóch glutów, wrócić e, do portalu oczywiście, a nie do zmiany grawitacji. Potem wskakujemy tutaj i idziemy dalej. Możliwe, że przed nami próba ostatnia, bo myślę, wszystko już całkiem ładnie działa. Podwójny skok, zmiana światła, tutaj czekamy na dobry moment. Nie musimy, jeśli jesteśmy dobrzy, ale możemy poczekać. Teraz zabijamy gluty, zbieramy klucz. Wszystko jest fajne, gasimy światło z powrotem. Czekamy na kolec, przeskakujemy tutaj. Tu czekamy na dobry moment. Tu czekamy na dobry moment i wchodzimy do mety. Myślę, wyszło bardzo, bardzo fajnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jestem zadowolony całkiem z tego poziomu. Spory, fajny, zobaczmy, jak go gracze ocenią. Mięsny Portal to gra, która kosztuje nas bardzo dużo, ale myślę, dzięki temu jest całkiem dobra. Aj, mam nadzieję, że się spodoba. Publikujemy oczywiście za dziesięć dolców, nie straćmy na tym kasy, błagam. Jest tak fajny poziom, Mięsny Portal, osiemdziesiąt trzy procent. Ale profitów mało, bardzo mało profitu. Tylko że kosztował nas dużo, więc na nim nie zarobiliśmy. Ale fanów dostajemy bardzo dużo, więc ludzie się cieszą. Tylko że nie zarabiamy fortuny, ale się trzymamy. Jesteśmy przykładem idealnego dewelopera, ale nie o to chodzi, żeby być tutaj idealnym deweloperem gier, a o to, żeby po prostu zarobić fortunę, więc na razie fortuny jeszcze nie zarobiliśmy. Przeczytajmy recenzję naszej gry. Dom dwa D pisze: Klon Mario Makera. No, no, no może i trochę klon. Ale to chyba nie do mnie, a do twórców Indie Games, Game Sim. Świetna na zabicie czasu, jaka dobra, kto coś takiego kupuje? No niestety niedużo osób. Ponad średnia, superb. Domagam się z wara ro rodu. <laughs> Sprawdźcie mój kanał. Możecie sprawdzić. Większość to są te łapki w górę, więc fajnie wyszło, ale gierki fajne, myślę, tworzymy. Piu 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 autorstwa Retro Ladies. To poziom, który możemy sobie jeszcze tutaj ograć. Ma on niezłe oceny, ale sprzedał się w, zaledwie w pięciu tysiącach kopii. Czy odblokujemy sobie armatkę? O, można skakać po armatach! Rocket jumpy! Rocket jumpy! E, trzeba je oczywiście dobrze zrobić, ale to jest świetne. Wow! Ej! To było genialne! Tak mogę z jednej na drugą po prostu lecieć dalej. Tylko jak to zrobić?
Nie, nie tak na pewno. No myślę, że skoro ten początek tak można idealnie jedno po drugim robić, to tutaj też mniej więcej powiedzmy, że tak się da. Tak, tak właśnie, mamy rakiety odblokowane. Z tym coś fajnego się zrobi bez wątpienia w kolejnym odcinku. Zobaczmy nasze fundusze, mamy już dwadzieścia jeden tysięcy, więc będzie, myślę, można za to w końcu coś kupić. Na kamerach pusto, więc dzięki wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że seria wam się cały czas podoba. Widzimy się jutro w odcinku kolejnym z Indie Game Sim, gdzie będziemy bawić się z rakietami. Do zobaczenia i cześć!